Siemka! Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić właśnie takie przedziałki na waszych filmach na YouTubie. Poradnik jest zarówno na telefony, jak i na komputery, więc nie zważajcie na to, że teraz jestem na telefonie, bo to nie ma kompletnie znaczenia. Takie przedziałki się mogą przydać szczególnie w dłuższych materiałach, kiedy na przykład jakaś osoba nie chce oglądać całego materiału, tylko interesuje ją najciekawszy moment lub ogólnie dana część w filmie. I takie właśnie przedziałki mogą właśnie takie sobie pomóc, żeby nie przewijała całego materiału, bo to nie oszukujmy się, potrafi być żmudne. Jeszcze wam przypominam, że możecie zostawić tutaj subika, łapeczkę w górę i napiszcie, czy wolicie lekcje stacjonarne, czy zdalne, to wam przypnę serduszko, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Wchodzimy sobie na YouTube Studio i wybieramy film, który chcemy, żeby miał właśnie te przedziałki. Ja wziąłem pierwszy z brzega. Jeżeli jesteście na telefonie, to możecie też zrobić w aplikacji YouTube Studio. Choć osobiście ja polecam wersję w Chromie, ponieważ macie tu taki podgląd ładny i będzie wam po prostu łatwiej dzielić. Nie będziecie musieli przełączyć się ciągle pomiędzy kartami, by zobaczyć, który moment to który. Więc jak to robimy? Na początku tutaj musimy edytować opis, no i zrobić takie specjalne miejsce właśnie na listę tych przedziałek. Czyli na przykład bierzemy tutaj, ważne to musi być od samego początku, samego końca, bo inaczej to się chyba nie uda. Czyli bierzemy sobie tutaj 0, dwukropek i 0, 0, myślnik, no i na przykład moment, gdzie się kończy ten wasz wstęp. Na przykład mówię, to może być coś innego. Czy na przykład 0, dwukropek 30. No i sobie bierzecie tutaj myślnik i piszecie na przykład wstęp. No i teraz sobie idziemy dalej, bierzemy sobie linijkę niżej. No i pamiętajcie, że to musi być, aby kolejne przedzielenie musi być sekundę po tym końcówce tego, co napisaliście tutaj, czyli na przykład 0, dwukropek 31, myślnik, na przykład 1, dwukropek 00, to nie ma znaczenia, tam gdzie wam się zaczyna dana wstawka, tam oznaczacie, to ja tutaj biorę randomowo, po prostu żeby był przykład i tutaj na przykład sobie napiszę test. Bierzemy sobie dalej i na przykład bierzemy 1, dwukropek 01, myślnik i na przykład 2,42. No i tu jest jakiś kolejny fragment w filmie, niech będzie test 2.
I tak możecie to robić w nieskończoność, póki nie dojdziecie do końca tego filmu. Czyli ja tu już biorę końcówkę, czyli biorę 2 dwukropek 43 myślnik. No i koniec filmu jest na 4 minuty 46 sekund. No tutaj tu biorę 4, 46 sekund. No i tutaj piszę koniec. Mniej więcej tak to ma wyglądać. Jeżeli sobie to już rozpisaliśmy, to bierzemy, klikamy zapisz. To się zapisuje. I tak wygląda gotowy film. Gdzie widzicie, ma te przedziałki, zarówno też tu piszę w opisie i nawet na samym dole te rozdziały. Jeżeli Wam pomogłem, to możecie dać subika, łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie napisać właśnie, czy wolicie lekcję zdalną, stacjonarną, to Wam przypnę serduszko. Jeszcze możecie wbić na mojego Discorda, do którego macie link w opisie i przypiętym komentarzu. A ja się z Wami żegnam, cześć i czołem!